Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.
Witam Państwa serdecznie, witam również panią Agnieszkę Borkiewicz, dyrektor Biblioteki Publicznej w Jarocinie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Biblioteki Publicznej w Jarocinie, która w tym tygodniu świętuje ósme urodziny Dziennego Domu Senior Plus, placówki, bez której chyba już sobie nie wyobrażacie funkcjonowania.
Tak, w ogóle jestem bardzo zdziwiona, sama się dziwię, że to już są ósme urodziny. Nie wiem, kiedy ten czas minął. Dzienny Dom Senior Plus działa przy bibliotece właściwie w budynku Joku już od ośmiu lat. Przez pierwsze trzy lata mieliśmy dofinansowanie z Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. Teraz jest już to zadanie gminy tylko. Mamy tutaj bardzo dużo seniorów korzystających z tego naszego dziennego domu Senior Plus, ponieważ jest ich ponad stu sześćdziesięciu. Cały czas się rozwijamy i cały czas też układamy nasz program w odpowiedzi na to, czego seniorzy od nas oczekują.
A czego oczekują najbardziej?
Najbardziej oczekują zajęć związanych z rehabilitacją, wiadomo, bo to zawsze, zawsze jest dla nich ważne, zdrowie, rehabilitacja. Mamy więc dla nich zajęcia gimnastyczne na sali, ale teraz też z nowego projektu zajęcia rehabilitacyjne. Jest basen, są kręgle, mamy, organizujemy rajdy rowerowe, seniorzy chodzą z kijkami, także tych zajęć ruchowych jest bardzo, bardzo dużo i one są najbardziej pożądane.
Ale to nie tylko zajęcia ruchowe przecież.
Oczywiście nie tylko zajęcia ruchowe. Mamy tutaj bardzo prężnie działającą grupę malarską, która bardzo często robi też wystawy i można też obrazy namalowane przez naszych, naszych seniorów zakupić. Mamy też grupę rękodzielniczą, ale oprócz tego bardzo dużo osób korzysta z wykładów, na przykład ze zdrowego stylu życia, które prowadzi dla nas pani Liliana. Mamy także zajęcia takie profilaktyczne. Zapraszamy wtedy, umawiamy się z policją, z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, z dietetykiem na przykład i wtedy rozmawiamy o tej szeroko rozumianej profilaktyce. Ale mamy też zajęcia taneczne. Mamy bardzo e, dużą grupę seniorów, którzy tańczą z panią Arletą. Także tych aktywności jest naprawdę bardzo dużo. Teraz seniorzy poprosili jeszcze, żebyśmy stworzyli taką okazję, żeby mogli sobie pograć w gry, w planszówki i również takie zajęcia mamy. Od wiosny do jesieni jest, są jeszcze zajęcia ogrodnicze. Działamy na naszym ogrodzie w Joku, także naprawdę całe spektrum bym powiedziała, z różnych zajęć i na pewno każdy jest w stanie tutaj znaleźć coś dla siebie u nas.
A z tej ogromnej grupy osób, o których Pani wspomniała, stu sześćdziesięciu, to rzeczywiście większość jest takich aktywnych, zaangażowanych seniorów.
Tak, bym powiedziała, że nasi seniorzy przeczą temu stereotypowi seniora takiego zniedołężniałego, starego, takiego, któremu się nic nie chce, bo nasi seniorzy mało, że im się chce, że przychodzą tutaj, że świetnie wyglądają, dobrze się czują, tańczą, jeżdżą na rowerze, ogarniają media społecznościowe. W ciągu tych ośmiu lat wydarzyło się mnóstwo różnych rzeczy. Grupa naszych seniorów była na przykład w Londynie, żeby spróbować swoich umiejętności językowych. Więc i takie rzeczy u nas się dzieją. Tak, nasi seniorzy są bardzo, bardzo aktywni. Myślę też, że jest to miejsce po prostu, w którym oni mogą spędzić czas, bo pamiętajmy, że bardzo często są to osoby, które mieszkają same, które nie mają możliwości, żeby z kimś porozmawiać, żeby się z kimś spotkać, a to wszystko też my im dajemy. Tą możliwość spotkania drugiego człowieka, takiej wypicia z kawy i takiego zwykłego posiedzenia w miejscu, gdzie coś się dzieje i gdzie przewijają się inni ludzie.
A propos tego, co się działo, jak świętowaliście te, jak świętujecie te ósme urodziny?
We wtorek zaprosiliśmy seniorów na koncert Zbigniewa Zaranka. Były oczywiście również życzenia. Życzenia składał pan burmistrz Bartosz Walczak, ale mieliśmy również wielki, przeogromny i przepyszny tort urodzinowy. Także w tej naszej imprezie wzięło udział prawie trzysta osób, ponieważ sala była pełna. Poświętowali z nami ci nasi uczestnicy, których mamy tam blisko dwustu, ale również przyprowadzili ze sobą swoje drugie połówki, swoich znajomych, tych, którzy może nie są na każdych naszych zajęciach, ale którzy także korzystają z tych rzeczy, które robimy dodatkowo, czyli właśnie z koncertów, występów kabaretowych, ze spotkań, ze spotkań autorskich, więc mamy też taką grupę, taką trochę niezrzeszoną, ale takich przyjaciół Dziennego Domu Senior Plus.
I to właśnie seniorzy mieli okazję świętować w zmodernizowanej sali widowiskowej.
Wykorzystaliśmy te, też tę okazję, żeby otworzyć tak oficjalnie zmodernizowaną salę. Przypomnę, że dostaliśmy dofinansowanie w ramach programu Kulisy Kultury, programu z Urzędu Marszałkowskiego. pięćdziesiąt tysięcy pozyskaliśmy na remont sali widowiskowej, drugie tyle dołożyła gmina Jarocin. Ta sala została odmalowana, została przemalowana właściwie na czarno, ponieważ wcześniej seniorzy narzekali, że bardzo im światło przeszkadza, takie to światło sceniczne, więc to też została sala pomalowana specjalnymi farbami, które pochłaniają trochę te promienie. Zostały zamontowane poręcze przy zejściu ze sceny, została wyremontowana podłoga na scenie i zostało zmienione światło na energooszczędne.
Dziękuję za rozmowę. Agnieszka Borkiewicz, dyrektor Biblioteki Publicznej w Jarocinie, była naszym gościem.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.